Dzisiejszy odcinek zaczniemy od przedstawienia sprawcy. Dziś ponownie wybierzemy się do Stanów Zjednoczonych, do północnej Karoliny. To właśnie tam swoją przestępczą działalność prowadził Todd Kohlhepp. Ten seryjny zabójca urodził się 7 marca 1971 roku na Florydzie. Dorastał w południowej Karolinie i Georgii. Wychowywał się w rozbitej rodzinie. Jego rodzice rozwiedli się, gdy miał zaledwie 2 latka. Trafił pod opiekę matki, a ta szybko związała się z innym mężczyzną. Po roku para wzięła ślub, a chłopiec całkowicie został odizolowany od biologicznego ojca. Jego relacje z ojczymem były bardzo złe, to też stawało się przyczyną wielu konfliktów i buntu młodego chłopaka. Gdy poszedł do przedszkola, niepokój u opiekunek wzbudziła niewytłumaczalna agresja i wybuchowość kilkulatka. Początkowo wyładowywał ją na zabawkach, ale z biegiem czasu zaczął atakować inne dzieci. W wieku 9 lat zaczął interesować się seksem. Praktycznie każda zabawa miała taki podtekst. Gdy zabraniano mu, nazwijmy to, notorycznego poznawania swojego ciała, stawał się jeszcze bardziej agresywny. Swoją frustrację zaczął wyładowywać na zwierzętach. Po tym jak strzelał do psów z pistoletu na gumowe kulki, a później otruł wszystkie rybki w szkole, dolewając do akwarium wybielacza, psycholodzy określili go jako osobę ze skłonnościami psychopatycznymi. W jednym z raportów napisano, że w przyszłości może stanowić zagrożenie dla człowieka. Matka chłopca nie radziła sobie z jego wychowaniem. Ojczym również nie chciał uczestniczyć w życiu Todda i niedługo później wziął rozwód z jego matką. Ta, nie widząc innego wyjścia, postanowiła, że odeśle syna do biologicznego ojca, którego nie widział przez 8 lat. Wkrótce biologiczny ojciec umieścił syna w zamkniętym szpitalu psychiatrycznym w Georgii, po tym jak ten zaatakował jego dzieci. W szpitalu spędził 3,5 miesiąca. Następnie od 1983 roku zamieszkał w Arizonie, wracając pod opiekę taty. Przez pewien czas zachowanie Todda zaczęło się poprawiać. Zaczął wykonywać wiele obowiązków domowych, a także dorabiać u lokalnych farmerów. Sądząc, że wiek młodzieńczego buntu dobiegł końca, ojciec postanowił wprowadzić syna w wiek dorosłości. Zakorzenił w nim swoją największą pasję, jaką było kolekcjonowanie broni palnej. Jednak po jakimś czasie relacje między ojcem i synem znów się popsuły, a Todd oświadczył, że chce wrócić do matki. Ta jednak nie chciała go przyjąć pod swój dach. Ostatecznie chłopak został u biologicznego ojca. To, co wydarzyło się później, zapisało się na czarnych kartach Arizony.
25 listopada 1986 roku w Tempie 15-letni wówczas Todd Kohlhepp porwał 14-letnią dziewczynkę. Zabrał z kolekcji ojca rewolwer kaliber 22 i przy jego użyciu sterroryzował rok młodszą, mieszkającą po sąsiedzku koleżankę. Pod nieobecność ojca zaciągnął ją do domu i związał. Zakleił taśmą jej usta, po czym brutalnie zgwałcił. Po wszystkim kazał jej się umyć i odprowadził do domu. Na pożegnanie wskazał na naładowany pistolet i zagroził, że jeżeli dziewczynka powie komukolwiek o tym, co się stało, wróci i zabije całą rodzinę. Ale śladów brutalnego gwałtu nie udało się ukryć. Choć śmiertelnie przestraszone dziecko nie chciało powiedzieć, co się stało, po zgłoszeniu sprawy przez jej rodziców na policję w końcu zaczęła mówić. Opowiedziała śledczym, co się stało poprzedniego dnia. Chwilę później 15-latek został zakuty w kajdanki i oskarżony o porwanie, gwałt i przestępstwo wobec dzieci. Proces w tej sprawie trwał kilka miesięcy i w 1987 roku sąd skazał Todda za porwanie i gwałt. Usłyszał wyrok 15 lat pozbawienia wolności i dożywotnio został zarejestrowany jako przestępca seksualny. Podczas rozprawy sędzia przyznała, że Kohlhepp jest niezwykle inteligentnym człowiekiem. Potwierdziły to również późniejsze badania, które wykazały, że jego IQ jest na poziomie 118 punktów. Po odsiedzeniu 14 lat, w sierpniu 2001 roku Kohlhepp został zwolniony z więzienia. Po opuszczeniu więziennych murów pomocną dłoń wyciągnęła do niego matka. Zamieszkali wspólnie w Arizonie. Wiele wskazywało na to, że Todd się zmienił. Podczas odsiadki ukończył college i uzyskał dyplom w dziedzinie informatyki. To pozwoliło mu znaleźć dobrze płatną pracę na wolności. W 2002 roku zatrudnił się jako grafik komputerowy w firmie w Spartanburg. Po pewnym czasie, gdy zdołał odłożyć potrzebną sumę pieniędzy, rozpoczął studia, które ukończył w 2008 roku. Teraz jako utytułowany obywatel mógł otworzyć swoją własną firmę. Otworzył biuro nieruchomości i szybko zyskał miano najlepszego agenta w Karolinie. Ta opinia przyciągała coraz zamożniejszych klientów. Firma szybko się rozrastała i po roku Todd zatrudniał już kilkanaście osób. W międzyczasie zrobił licencję pilota prywatnego śmigłowca, zakupił kilkanaście nieruchomości, a w 2014 roku kupił dom na terenie 40-hektarowej działki. Następnie cały teren ogrodził wysokim i masywnym ogrodzeniem.
Gdy miał już wszystko i uważany był za wielkiego człowieka sukcesu, ponownie zaczął zachowywać się podejrzanie. Początkowo namawiał pracowników, aby podczas godzin pracy oglądali z nim filmy dla dorosłych. Zaczął nagabywać także wszystkie kobiety, które wpadły mu w oko. Jego zachowanie było tak nachalne, że w restauracjach, w których bywał, obsługiwali go wyłącznie mężczyźni. Ale Todd czuł się bezkarny. Miał jedną z największych firm w okolicy. Był szanowanym obywatelem i polecanym wszędzie fachowcem. To inni zabiegali o jego względy, a on, wykorzystując swoją inteligencję i wiedzę nabytą podczas pobytu w więzieniu oraz na studiach, sprzedawał najlepsze i najdroższe nieruchomości. Dumnie przemierzał ulice miasta w garniturze za kilka tysięcy dolarów i nie miało dla niego znaczenia to, że jest gruby i mało atrakcyjny. 31 sierpnia 2016 roku na policji zgłoszono zaginięcie pary. Kala Brown i Charlie Carver przepadli bez śladu. W mieście byli dobrze znani. Charlie pracował w drukarni, a Kala zarabiała na życie, wykonując dorywcze prace. Na ogół opiekowała się czyimiś dziećmi lub sprzątała domy bogatych ludzi. Lokalna społeczność była zaniepokojona zniknięciem pary młodych ludzi. On miał 32, a ona 30 lat. Nic nie zapowiadało, aby mieli gdziekolwiek wyjechać. Nie mieli na to po prostu pieniędzy. Natychmiast po tym, jak rodzice Kali zgłosili zaginięcie, rozpoczęły się poszukiwania. Śledczy mieli nadzieję, że para wróci lada moment, bo w miasteczku obchodzono święto pracy i z tej okazji odbywały się festyny. Ale obchody się skończyły, a pary nadal nie było. Akcja poszukiwawcza przybrała na sile. Zaangażowano w nią wielu ochotników, ale nie natrafiono na żaden ślad dający odpowiedź na pytanie, gdzie są zaginieni. Prowadzący sprawę postanowili sprawdzić ich konta społecznościowe. To było trafne posunięcie. 30 sierpnia Kala dodała ostatni wpis. W nim kobieta napisała, że jadą do rezydencji człowieka biznesu, który jest wiecznie zajęty. Pod jego nieobecność mieli posprzątać cały dom. Wpis kończyło zdanie, że w końcu zarobią konkretne pieniądze. Początkowo nie wiązano zaginięcia z ofertą pracy, jaką mieli podjąć. Poza tym bogatych ludzi w okolicy mieszkało wielu, a lokalni policjanci nie chcieli im się naprzykrzać. Poza tym, kto podejrzewałby szanowanego obywatela o popełnienie przestępstwa? Dopiero 3 listopada śledczy postanowili sprawdzić bilingi i lokalizację telefonu komórkowego zaginionych.
Okazało się, że ostatni sygnał został wysłany z terenu dawnej farmy, na której od wielu lat nic się nie działo. Stały tam tylko rozpadające się budynki, a w ten rejon raczej nikt się nie zapuszczał. Policjanci postanowili sprawdzić to, co ustalili. Po przybyciu na miejsce zaskoczyło ich nowe ogrodzenie. Ktoś odgrodził teren drutem kolczastym. Szybko poradzono sobie z przeszkodą. Teren był porośnięty krzakami, a dodatkowo dookoła rosły drzewa. Gdy śledczy przeszli przez niewielki las, ich oczom ukazał się metalowy kontener służący do przewożenia towarów. Gdy zbliżyli się do niego, usłyszeli wołanie o pomoc dobiegające z wnętrza. W kontenerze była uwięziona Kala Brown. Ręce oraz nogi miała skrępowane grubym łańcuchem przytwierdzonym do metalowej ściany kontenera. Natychmiast trafiła do szpitala, ale jej stan psychiczny nie pozwalał na przesłuchanie. To nastąpiło po kilku dniach. 5 listopada późnym wieczorem Kala opowiedziała śledczym, kto ją uwięził. Ale policja już o tym doskonale wiedziała. Tego samego dnia, w którym odnaleziono kobietę, ustalono, kto jest sprawcą. Był nim 45-letni Todd Kohlhepp. Podczas zatrzymania Todd udawał zaskoczonego. Opowiadał śledczym, że sam jest poruszony zaginięciem i angażuje się w poszukiwania. Szeryf, który uczestniczył w czynnościach, zapytał go, dlaczego nie zgłosił faktu, że zaginiona para w dniu zaginięcia miała posprzątać jego dom. Wtedy śledczy nie mieli jeszcze pojęcia o tym, że na opuszczonej farmie odnajdą za chwilę zaginioną kobietę. Dopiero chwilę później na jaw wyszło to, co się stało, ale wciąż nie było Charliego. Nie pomogły nawet specjalnie wyszkolone psy tropiące. Podczas zeznań Kala opowiedziała śledczym, że klient, którego domy mieli posprzątać, kazał przyjechać im o umówionej porze na farmę. Gdy dotarli na miejsce, byli zaskoczeni, że nie ma tam żadnej posiadłości, a teren wyglądał na opuszczony. Uspokoili się dopiero wtedy, gdy dojechał do nich luksusowy samochód. Wysiadł z niego mężczyzna około 50 ubrany w garnitur. Uśmiechnął się na powitanie i wyjął broń. Natychmiast strzelił w głowę Charliemu. Zrobił to tak nagle i tak niespodziewanie, że kobieta nie zorientowała się tak naprawdę, co się stało. Dopiero gdy doszło do niej, że jej chłopak nie żyje, straciła przytomność. Gdy ją odzyskała, była już zamknięta w kontenerze. Mężczyzna, który ją tam uwięził, wielokrotnie ją gwałcił. Tak działo się przez kolejne kilka dni. Codziennie o godzinie 13 sprawca przyjeżdżał na farmę, skąd zabierał swoją ofiarę do domu. Tam kazał jej się umyć, po czym przez 2 godziny wykorzystywał ją na wymyślne sposoby. Około godziny 15 odwoził ją do kontenera, gdzie zostawała na kolejne 22 godziny.
Po zatrzymaniu Todd próbował wyjaśnić, że to nieporozumienie i że jest niewinny, ale ślady zebrane z ciała ofiary, z jego domu i kontenera sprawiły, że nawet adwokat poddał się w obronie swojego klienta. Stojąc pod ścianą, postanowił przyznać się do wszystkiego. 16 listopada zaprowadził śledczych na teren swojej posiadłości. Śmiał się, że psy tropiące do niczego się nie nadają, bo przegapiły to, co najważniejsze. Wskazał na teren przysypany liśćmi. W dość płytkim grobie odnaleziono zwłoki mężczyzny. Sprawca, pewny siebie, zapytał, czy długo będą tu stać, bo to nie koniec wycieczki. Mówiąc to, wskazał na inną część ogrodu, wyjaśniając, że tam z kolei leżą Johnny i Megan. Było to małżeństwo, 26-letnia Megan Coxey i 29-letni John Coxey. On zginął 19, a ona 25 grudnia 2015 roku. Oboje znajdowali się w jednym grobie, ułożeni jeden na drugim. Sprawca opowiadał śledczym, że para jest sama sobie winna. Spotkał ich na ulicy, gdy prosili o pomoc finansową. Zgodził się na to, ale zaproponował, że muszą zapracować na pieniądze na farmie. Gdy dojechali na miejsce, John natychmiast został zastrzelony, a kobieta trafiła do kontenera. Po tygodniu, gdy mu się znudziła, zastrzelił ją. Ale to nie wszystko, co do powiedzenia miał Todd. W trakcie przesłuchania przyznał się do zastrzelenia czworga ludzi w sklepie motoryzacyjnym w hrabstwie Spartanburg. Było to jedno z najokrutniejszych zabójstw w północnej Karolinie, które nie zostało wyjaśnione. Sprawca opowiadał o tej zbrodni jako czymś wspaniałym, co przytrafia się raz w życiu. Opisywał szczegóły, które mógł znać tylko morderca. Wyznał, że cała czwórka szydziła z jego nadwagi. 6 listopada 2003 roku chciał kupić motor, ale nie umiał na nim jeździć. Gdy sprzedawca wraz z pozostałymi osobami zaczęli się z niego śmiać, wtedy wyjął pistolet i zastrzelił wszystkich po kolei. Podczas pobytu w areszcie Todda odwiedziła jego matka. Zapytała go, czy jest coś, czego jeszcze nie powiedział. Todd odparł, że jego ofiar jest znacznie więcej i nie starczy palców obu rąk, aby wszystkie zliczyć. 25 listopada 2016 roku Kohlhepp przyznał się także do napadu na bank w południowej Karolinie. Napad miał miejsce w 2003 roku, a podczas niego zastrzelono trzech pracowników banku. Jednak po pół roku wycofał się z tych zeznań, a śledczy nie udowodnili mu winy. Sprawa do dziś jest nierozwiązana. Ostatecznie Todd Kohlhepp został oskarżony o 7 zabójstw i porwanie. Został skazany na 7 wyroków dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości warunkowego zwolnienia. W sierpniu 2020 roku jego majątek trafił na aukcję, a dochód został przekazany rodzinom ofiar.
Dziękuję za kolejny odcinek na moim kanale kryminalnym. Mam nadzieję, że Wam się podobał i chętnie wrócicie na kolejne. Ja tymczasem życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.